Jeśli szukasz jakichś mang na jesień, to dobrze trafiłeś. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Ci mangi idealne na tą porę roku, które naprawdę warto spróbować i moim zdaniem w tym odcinku będą tytuły, w których każdy znajdzie coś dla siebie. Niemniej jednak, miłego oglądania. Odcinek ten rozpoczynamy mangą pod tytułem Dziewczynka w krainie przeklętych. Jeśli chodzi o fabułę, to dzieli się ona na dwa światy. Jeden to jest świat ludzi, w którym żyją i normalnie funkcjonują ludzie i wszystko jest happy, a drugi jest to świat przeklętych lub jak kto woli potworów. W tym świecie potworów różni się w zasadzie wiele rzeczy, ale przede wszystkim mieszkańcy tego świata, czyli potwory. Potwory, a w zasadzie bardziej wielkie, ciemne, tajemnicze istoty, które jak już zobaczą człowieka i dotkną go, to ten człowiek bezpowrotnie staje się takim samym potworem lub przeklętym jak oni. No i jest nim aż do końca swojego życia. No i jest w tym wszystkim malutki haczyk, bo niby wiecie, świat ludzi dla ludzi, a świat potworów dla potworów, ale nie do końca tak. Dlaczego? Dlatego, że w świecie potworów żyje człowiek. W zasadzie to malutkie dziecko. Malutka dziewczynka, którym jakimś trafem, nie wiadomo jak, jest w świecie, w którym nie powinna je być. Jest w świecie przeklętych, a nie w świecie ludzi. No i pewnego dnia ta dziewczynka spotyka jednego z przedstawicieli tych potworów, ale potwór ten ma za miękkie serce, żeby coś temu dziecku zrobić i postanawia bardzo troskliwie zaopiekować się tą dziewczynką, wiedząc, że w zasadzie nie może jej dotknąć, ponieważ ona zamieni się w takiego straszliwego potwora, jakim on jest sam. Jak się skończy ich relacja, dlaczego ta dziewczynka jest w świecie, w którym nie powinna być, no tego wam nie powiem, ale powiem wam tylko tyle, że naprawdę jeśli chcecie mieć świetną mangę na długie jesienne wieczory, to moim zdaniem Dziewczynka w krainie przeklętych jest dla was. Jest to moim zdaniem tytuł, którego naprawdę, po który moim zdaniem naprawdę warto sięgnąć. Przede wszystkim dlatego, że ma niesamowicie ciekawą, fajną, wzruszającą, a jednocześnie bardzo cholernie fajnie napisaną historię. Oprócz tego moim zdaniem rysunki w tej mandze są naprawdę niesamowicie fajne i ta manga ma około dziesięć tomów. Ale niestety jest jeden minus w tej mandze, bo jakby nie była świetna ta fabuła, jakby nie było fajne rysunki, fajne wydanie, wiecie, gruba oprawa i w ogóle, to niestety cena tej mangi może trochę odstraszać, dlatego że jeden tom tej mangi może kosztować plus minus pięćdziesiąt złotych, czyli tyle, ile byśmy mieli na przykład trzy tomy One Piece'a czy Bleacha na przykład. Więc tutaj ocenę zostawiam do waszej propozycji w komentarzach, ale moim zdaniem i tak, i tak jest to tytuł, który warto sprawdzić w, w tą jesień. Przejdźmy do kolejnego tytułu. A teraz coś dla fanów gore lub po prostu horroru, czyli pierwszy tom Gdy zapłaczą cykady, a w zasadzie Gdy zapłaczą cykady, Księga uprowadzenia przez demony. Jeśli chodzi ogólnie o całą fabułę, to powiem mniej więcej, o czym to opowiada. Fabuła skupia się na małym chłopaku imieniem Keiichi. Jest to chłopak, który mieszka w górskiej wiosce, w której stało się pewne makabryczne morderstwo. No i on postanawia jakoś bardziej przyjrzeć się sprawie, żeby dowiedzieć się w zasadzie, co się dokładnie stało. No i im więcej przy tym grzeba, dowiaduje się, że w zasadzie to jest efekt działania pewnej klątwy, przy której też grzebie. No i jakie tego będą skutki? Nie będę wam spoilerował, ale taka ciekawostka, mieszkańcy tej wsi troszeczkę wiedzą o tym morderstwie, troszeczkę wiedzą o tej klątwie, ale nic naszemu kochanemu chłopakowi nie chcą o tym powiedzieć. Jak się to skończy, jaka to jest klątwa i w ogóle o co chodzi z tym całym morderstwem, nie będę wam spoilerował, ale moim zdaniem pierwszy tom niesamowitej serii Gdy zapłaczą cykady jest naprawdę bardzo fajny i warty obczajenia w tą jesień. Jest to coś dla fanów krwistych opowieści, opowieści, którzy trzymają w napięciu naprawdę ważnych momentów, no i coś dla fanów gore, bo moim zdaniem ta manga jest naprawdę niesamowicie fajna, nawet okładka mówi sama za siebie i naprawdę jest super, idealna dla osób, którzy lubią poczuć troszeczkę dreszczyku na jesień. Nie będę wam wiele spoilerował, jeśli lubicie horror, jeśli lubicie gore, to jest to klasyk, którego po prostu trzeba przeczytać w tą jesień. Gdy zapłaczą cykady, Księga Uprowadzenia przez demony. Przejdźmy do kolejnej mangi. Było coś dla fanów gore, to teraz może coś dla fanów, którzy bardzo lubią jakieś detektywistyczne, mrożące w krew w żyłach i trzymające w napięciu historie. Ponieważ mangą, którą wam teraz polecę, jest to manga pod tytułem Detektyw Sasaki. Jeśli chodzi ogólnie o całą fabułę, to opowiada ona o pewnej kobiecie, o pani detektyw imieniem Rena Sasaki. Jest to pani detektyw, która bardzo dobrze rozwiązuje swoje sprawy, no i pewnego razu dostaje zlecenie i sprawę, którą musi zbadać, która jest naprawdę bardzo ważna, która jest naprawdę bardzo niesamowita i bardzo złożona, no i ta sprawa łączy się z jej współpracowniczką, z niejaką Kotohe Minewori. No i ogólnie nie będę wam za dużo spoilerował, jeśli chodzi o tą sprawę, ponieważ są to zatargi przeszłości jej współpracowniczki, no i w zasadzie tyle mogę zdradzić. Moim zdaniem manga, która jest niesamowicie fajna, prosta, jest to jednotomówka, czyli cała historia jest zawarta w jednym tomie. Jeśli chodzi ogólnie o drastyczność tej mangi, no to nie jest ona nie wiadomo jak drastyczna, ale moim zdaniem jest idealna dla osób, którzy lubią taką lekką mangę o detektywach, na przykład w jeden wieczór, bo w jeden wieczór jesteście w stanie ją przeczytać. Moim zdaniem manga ciekawa dla fanów takowych klimatów, idealna, naprawdę na jesienne wieczory, naprawdę jak ulał. Przejdźmy do kolejnej mangi. Teraz może coś o wiele lżejszego, słodszego i takiego bardziej milszego, czyli manga Girls Love pod tytułem Citrus. Jeśli chodzi o całą fabułę, to opowiada ona o dwóch dziewczynach, które są bardzo blisko siebie, no i troszeczkę daleko siebie, ale po kolei. Jeśli chodzi o całą fabułę, to fabuła zaczyna się od poznania naszej jednej z głównych bohaterek, czyli o niejakiej Yuzu. Jest to nastolatka, która ma blond włosy, która jest naprawdę niesamowicie energiczna, no i jest naprawdę taką dziewczyną, która chce z młodości wynieść jak najwięcej i chce, żeby jej szkolne lata minęły naprawdę super i żeby znalazła sobie jakiegoś fajnego chłopaka. Ale niestety trafia do żeńskiego liceum, no i jej czar po prostu prysnął. A z drugiej strony mamy dziewczynę o imieniu Mei. Jest to przewodnicząca szkoły, do której Yuzu będzie uczęszczać. Jest to zupełne przeciwieństwo oczywiście, że Yuzu. Cicha, zamknięta w sobie uczennica, która się naprawdę niesamowicie bardzo dobrze uczy, I jest po prostu bardzo spokojna. No i żeby tego jeszcze było mało, później one zostają przyrodnimi siostrami. Jak? Dlatego, że matka Yuzu, czyli tej dziewczyny o blond włosach, wychodzi za mąż za pewnego faceta, a ten facio jest to ojciec tej May, czyli tej spokojnej uczennicy. Więc jak widzicie, niezła, śmieszna historia nam się tutaj kryje. Ale jak będzie w cudzysłowie romans między tymi dwoma przyrodnimi siostrami przebiegał, tego wam nie będę spoilerował. Czytajcie mangę Citrus. Moim zdaniem jest to manga, do której naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem. Szczerze nie jestem fanem w ogóle żadnych mang typu Boys Love typ albo Girls Love, ale szczerze po zakupie tego tomiku moim zdaniem mogę śmiało powiedzieć, że jest to manga idealna, jeśli chcecie się na przykład zrelaksować. Naprawdę Citrus jest dla was. Słodko śmieszna, fajna historyjka o dwóch przyrodnich siostrach, które powoli się do siebie zbliżają. Przejdźmy do ostatniego tytułu. A ostatnią mangą w tym zestawieniu, ale moim zdaniem naprawdę bardzo fajnie klimatyczną, idealną na jesień, jest to seria mang, która nazywa się Seraph of the End, albo jak kto woli po polsku Serafin Dni Ostatnich. Ale po kolei. Jeśli chodzi o historię, to opowiada ona o pewnym wirusie. Wirusie, który wybił wszystkich dorosłych na kuli ziemskiej. Nie przeżył nikt. W teorii, ale dlaczego to się dowiecie czytając mangę. Przeżyli tylko i wyłącznie dzieciaki. No i te dzieciaki po całej apokalipsie, nie dość, że po prostu stracili swoich na przykład rodziców i w ogóle, zostali zniewoleni przez wampirów, tak, wampirów w podziemnych miastach. No i w jednym z takich podziemnych miast pod Tokio pewnemu chłopakowi, a w zasadzie grupce dzieci udało się uciec, ale przyszł tylko jeden chłopak, a tym chłopakiem był niejaki Hyakuya. Jest to jeden chłopak, któremu udało się uciec z tych podziemnych miast, no i obiecuje sobie zemstę na tych wampirach za to, że tylko mu się udało uciec, a jego przyjaciółki i przyjaciele, no im się nie udało, oni umarli. Później wychodzi na powierzchnię i widzi, jak całe Tokio jest naprawdę zmienione przez tą całą apokalipsę. Że są szkoły, ale szkolą tych wszystkich na to, żeby po prostu zabijać wampiry. I on dołącza do jednej z takich szkół, żeby szkolić się na zabójcę, tak zwanego zabójcę wampirów. No i jak to się później potoczy, co się stanie z tym wszystkim, no nie będę wam spoilerować, ponieważ bardzo uprościłem wam tą fabułę tej mangi. Moim zdaniem tytuł jest naprawdę bardzo fajny, bardzo prosta fabuła, ale bardzo super. Jeśli chodzi o kreskę, to moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajna, bardzo super. Idealna moim zdaniem jest to manga na jesień, dlatego że ta manga ma dosyć dużo, tam chyba kilkanaście tomów, albo nawet, nie wiem, tam z dwadzieścia parę, już nie pamiętam, ale jest to manga, którą naprawdę warto sięgnąć po prostu na jesień. Dlaczego? Dlatego, że naprawdę jest niesamowicie fajna, ma niesamowity klimat, taki mroczny, z jednej strony wirus, z jednej strony wampiry. Naprawdę moim zdaniem jest to coś niesamowitego. Przejdźmy do podsumowania odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. W tym odcinku przedstawiłem Wam kilka mang, które warto przeczytać w ten jesień. Niemniej jednak dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. No i cześć.